Czas start, macie 5 minut.
Lecimy! Dawaj!
A my, widzowie, spędzamy dzisiaj 24 godziny w mojej nowej furze.
Siedziałem na tym, coś pękło. O nie! On jedzie!
Obczajcie, to jest ta fura. Zipek i Doma w tym momencie właśnie zbierają rzeczy, które będą im potrzebne, żeby przetrwać w tej furze. Tu jest tyle miejsca, więc obstawiam, że zbudujemy tutaj jakąś sekretną bazę czy coś takiego, albo może jakieś stanowisko gamingowe.
Nice.
Ale co, zostało im jeszcze... Ej, w sumie czekaj, ja też mam 5 minut na to. Stary, ja muszę lecieć.
Tak, stary, leć.
Dobra, widzowie, my już mamy mało czasu, bo ja musiałem wam pokazać furę i w ogóle, więc po prostu wezmę sobie ten fotel, żeby mieć na czym siedzieć w środku.
Stary, zostało ci jeszcze 15 sekund, możesz wziąć jakąś rzecz.
Dobra, stary, ja widziałem, że Zipek się na to czaił, ale w końcu tego nie wziął, więc ja to wezmę. Bierzemy tą wielką piłę.
Dobra, stary. Dawaj, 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 stary.
O, dobra, lecimy! Dobra, dawajcie szybko, mamy mało czasu.
Dobra.
A, zarobiście. O, dzięki, dzięki.
Jeszcze tutaj została pufa.
Tu jakąś torbę czy już mam?
To ja jej nie dotykam.
Ja wam pomagam, ja wszystko rzucam.
Fotel? Kto wziął fotel?
Dawaj, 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 szybko.
Dobra. Oficjalnie zaczęły się 24 godziny w tym oto aucie. Każdy, kto przetrwa te 24 godziny, dostaje ode mnie tysiaka, ale będą zadania i utrudnienia. Pierwsze zadanie w sumie się już teraz zaczyna, bo będziemy po prostu jechali. I to bardzo ostro, więc Pączek, siadaj za kółko, dawaj nam kamerę i my będziemy po prostu relacjonować, jak to będzie wyglądać tutaj.
Okej.
Ja, widzowie, będę jeździł jak totalny wariat i gwarantuję wam, że będą tutaj wymiotować pod siebie. Gwarantuję wam to.
Dobra, dobra. I ty w ogóle zająłeś mój fotel.
To ja was zamykam, zaraz odpalam silnik.
O, no, dobra.
Czekaj, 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 czekaj.
A, właśnie. Dobra, widzowie, dzięki.
Ale tu jest ciemno i strasznie.
Jesteśmy zamknięci oficjalnie.
Dobra, czyli mam cię zwolnić, tak, fotel? Dobra, nie chcesz pożyczyć, to nie, spoko, spoko.
No słuchaj, mogłeś sobie wziąć swój fotel ogólnie.
Nie. Stary, jak zobaczymy, co powiesz, jak będziesz chciał iść spać, nie masz kołdry.
Ten jest mój. Słuchajcie, czy jesteście gotowi? Właśnie ruszamy.
Właśnie chyba trzeba zająć jakieś miejsce, a że nie ma żadnego dobrego, to sobie tu kucnę.
Słuchajcie, tylko ja przemyślałem opcję z fotelem.
Ej, ruszyliśmy.
Oj.
Ruszamy, o, o.
Oj. Ej, dobra, dobra. Oj, oj.
O! O!
Oj. Słuchajcie.
Ej, siedziałem na tym, coś pękło.
Ej.
No, miejmy nadzieję, że to twoja kość, bo no
Dobra, dobra, oj! Doma, siadaj, bo ty nie wytrzymasz tego. Siadaj na fotelu. Na fotelu nie jest tak źle.
Poczekaj, ja muszę najpierw...
O, ja ściągam!
Ej nie, siedzę tyłem, to też niedobrze, ja mam chorobę lokomocyjną.
Słuchajcie, co to się dzieje?
Jo, on jedzie!
Co jest?
Co to za prędkość, my nie umrzemy w tym?
Ej, najlepiej to jest tak w ogóle siedzieć. Ej, mega dobre rzeczy wziąłeś, Igor, co jest?
No, no.
Piłka, to ten fotel, no idealnie.
Ej, mamy jeszcze piec w ogóle.
Ale ja mam piecyk, jakby trzeba było przepalić, nie?
No właśnie. O,
O, co ty na mnie tak lecisz, Igor?
o, ej, Zipek jest teraz bezpieczny.
Jestem turbo bezpieczny.
Tak! Teraz jak cokolwiek się stanie, to mnie spa.
Musimy sobie znaleźć jakieś bezpieczne miejsce tutaj.
O, ja mam mocną dłoń.
Widzowie, obczajcie to. Jak tu jest zarąbiście, mam tutaj kocyk, jest Cieplutko i jestem bezpieczny, mogę tu zostać.
Mam nadzieję, że naszym pierwszym przystankiem jest McDonald's.
Ej właśnie, Igor, bo mówili, że my coś tutaj będziemy robić.
Słuchajcie, będą zadania ogólnie, ale to jest na razie pierwsze zadanie, które musimy przetrwać. Jak nam się uda, to potem będzie żarcie. Ej, widzowie, zatrzymaliśmy się właśnie. Chyba wróciliśmy na chatę.
Dobra widzowie, idziemy sprawdzić, co u nich i jak się trzymają w tym busie.
Jak się czujecie w ogóle?
No ja full bezpiecznie.
Ja spoko, tylko czasem mnie smyrała ta ręka w głowę i się bałam.
Nie było tak źle ogólnie, nie było tak źle, chociaż czasami jak zarzuciło.
Żyjecie?
O, żyjemy, no.
Jesteście głodni?
No.
Strasznie.
To zaraz lecimy na szamę, ale mam dla was jedno zadanie, ponieważ muszę was zamknąć, muszę to zrobić z kluczyka, ale kluczyk zostawiłem w kabinie kierowcy, więc kto pierwszy mi przyniesie ten kluczyk, będzie miał mega fajne ułatwienie w kolejnych zadaniach.
Okej.
Czekaj, ale jak my mamy tam?
Czyli możemy wychodzić na zewnątrz, ale...
Nie, możecie wychodzić, ale nie możecie dotknąć ziemi.
Okej.
I ogólnie mam dla was ułatwienie. Znajdujemy się w busie, więc widzowie, ja będę na tyle dobrym ziomkiem, że im otworzę te drzwi, więc będą mieli zdecydowanie łatwiej.
O kurde. Dobra, Zipek, ty idziesz tędy?
No?
Ja idę dachem w takim razie.
Dobra chłopaki, kto pierwszy mi Tak, kto pierwszy mi przyniesie te kluczyki,
Już, tak?
Dawaj, ja jestem wsparciem mentalnym.
wygrywa.
Igor, serio ty chcesz ze mną walczyć?
<laughs> Co jest?
What the hell?
Kluczyki.
What the hell?
Stary, to totalna kompromitacja.
Ale chociaż mam fajne widoki, pokażę widzom, pokaż. Widzowie, obczajcie to, tu jest Zipson, który się wspina.
Hello?
A ja jestem tutaj. Widać całą ulicę. Tak to wygląda tutaj na dachu, ale teraz muszę jakoś zejść na dół. Nie wiem jeszcze jak to zrobię, ale Pączek, trzymaj kamerę.
Dobra widzowie, ja idę w takim razie zamknąć busa i ruszamy w drogę. A jak nie zejdziesz, no to będziesz miał problem. O, dobra, chyba stary się udało.
Udało się. Bez dotknięcia ziemi.
Dobra, to ja wam oddaję kamerę i lecimy na szamę.
Yeah! Pączek jeszcze nam dał stół i krzesła. Powiedział, że nam się przydadzą.
Nie musimy siedzieć na oponach.
Spoko. Ruszamy. Dobra, widzowie, widzimy się pod żarciem. O kurde, o kurde.
Boże, o Boże!
Oj, oj.
Czekajcie, bo krzesło mi się zaraz złoży.
Trzymaj się Doro, trzymaj się. Właśnie się zatrzymaliśmy i totalnie nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy.
Ja czekam na moment, aż się drzwi otworzą.
Ale dobra, chyba sami możemy otworzyć. Gorzej jak będziemy gdzieś na ulicy. Dobra, otwierać? Otwieram.
No. Jaki teleport! Byliśmy pod domem i patrz.
Gdzie my jesteśmy?
Pod parkingiem? Czekajcie, gdzie my jesteśmy? Gdzie ty nas wywiozłeś? Ale co nam dasz? Co nam dasz jakieś żarcie?
A co byście chcieli?
O, możemy wszystko wybrać?
Fa, maka? Weź nam przynieś po prostu, stary, jakiegoś maczka. Dużo McDonalda, stary.
A gdzie proszę, stary?
Proszę.
No, dobra, już. To ja was tutaj zamykam i zaraz wracam.
Dobra. Ile można czekać na to jedzenie? Minęło już jakieś...
O. Dobra, mam dwie informacje, dobrą i złą.
Dobra.
Która pierwsza?
Zła.
Zła.
To powiem wam dobrą. Dobra jest taka, że mam McDonalda. Zła jest taka, że zeszło się minimalnie dłużej. W Maku pracuje mój kolega i powiedział mi, że jeden pan Uberowiec nie dowiózł i musimy dostarczyć jedzenie w pewne miejsce.
Co? Czyli my te...
My jesteśmy dostawcami?
Tak, w sensie ja jestem dostawcą, wy jesteście magazynierami.
Miało być dla nas jedzenie, które mieliśmy zjeść.
No też zjesz, ale stary, ktoś też zje.
Dobra, dawaj to żarcie, ile go jest?
Dobra, proszę, żebyście to wszystko rozpakowali. Ja gwarantuję wszystkim widzom, że się nic nie rozleje. W sensie wy gwarantujecie widzom, że się nic nie rozleje.
No dobra, dobra. Uuu, patrz jakie fryteczki w ogóle dziwne. Jakieś nowe.
To ja was zostawiam i jedziemy w trasę.
I okej, czyli to jednym słowem będzie challenge, żeby jedzenie nam nie spadło, czy coś?
Ej, stary, ale wiesz co, jak to jest dostawa, to znaczy, że on chyba szybko będzie jechał, żeby jak najszybciej to dowieść.
O, wszystko jest Jest puste.
U mnie też, czekaj, jeszcze tu pusteczka. Też u mnie pusto. Dobra, stary, co trzymamy, bo trzeba na pewno to trzymać.
Otwierajcie dipa, bo ja chcę frytkę.
Którego?
Tego...
Chili lemon, nowy dipik jakiś, słuchajcie, mamy.
Tak. Tak. Dawaj zanim odpali, bo później już
No, spróbujmy.
Patrzcie, ale ładnie pachnie, ale pachnie ładnie, dobra, ja też to próbuję.
nie zjem. Mmm.
Ale dobry.
O, o, startuje.
Bardzo dobre. Ej, trzymajcie napoje, bo będzie ciężko.
Aha. Dobra, ja trzymam dwa, to dwa trzymaj. Ej, ciekawe, ile z tego możemy w ogóle zjeść. Słuchajcie, jak coś spadnie na ziemię, to i tak to jemy, nie możemy marnować jedzenia. O, o.
O, dobra, już są pierwsze fryteczki.
Mhm.
Nie wytrzymały.
Dobra.
O.
Jest ciężko.
Ej, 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 mi krzesło.
Oj. O, ja lecę!
Co się dzieje z krzesłem? A jedzenie jakby nigdy nic.
Dobra.
Nie, o nie!
O kurde.
Trzymaj picia!
Trzyma.
Ej, wiesz co, ja ukuję trochę tych pić, żeby one się nie rozlewały.
Ej, dobra, o. Ty, bo idzie wszystko w moją stronę trochę, nie? Nie podoba mi się to.
Na razie jest spokojnie, na razie jest chill. Ej, masz mega farta domowo, akurat się zatrzymaliśmy.
O matko!
O Jezu.
O, stary, akurat piłem.
Ej, ciężko się. O, dobra.
Ja się muszę zaprzeć jakoś.
Ja się staram jeść, ale ciężko.
O!
O nie, bierz sosik.
Ej, ale to jest trudne, bo trzeba cały czas poprawiać jedzenie, żeby nie spadło.
Ja trzymam na dół.
O!
Dobra, łap żarcie tam.
Ja tak tutaj walczyłem o życie, mnie mną tak rzuca w ogóle, nie wiem, czy wami też tak rzuca.
Aha.
Tak.
I te picia najgorsze są. Dobra, ja biorę gryza, ryzyk, o kurde.
Poczekaj na...
O! Oj!
Dobra.
Oj!
Oj.
Oj, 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 oj!
Leci, leci, leci! Kurde, dobra, dobra.
O nie, nie. Dobra, spadło na pierwsze. O, nie, cały sosik.
Stary, ja lecę!
O kurde.
Spokojnie, spokojnie!
O kurde, o kurde.
Ja lecę, ja lecę!
O kurde.
Nie. O nie,
Nie!
Nie!
Ja gwarantuję wszystkim widzom, że się nic nie rozleje.
Zipek jest cały mokry!
No, jak to się stało?
No!
Kiedy to się stało?
Ja na szczęście zabrałem te moje.
Ej.
nie!
Dobra,
Stary, co mam trzymać? Co mam trzymać?
dobra, o gigi, trzeba stary odzyskać.
Ratuj to, co się da.
Stary, on będzie na dostawę, on będzie ten na dostawę.
Tak, tego oddamy na dostawie, no.
Ale nie skapnąłby się ogólnie.
Dobra, zrobiście. Ja odratowałem całego.
Mamy prawie wszystko, no.
Tylko kola.
Ja dwie kole jeszcze tu mam w razie co, więc je możemy oddać. Stary, dwa picia się całe wylały, nic nie zostało.
Stary, ty to miałeś dowieść!
Ale posłuchaj,
Dowieźliśmy, tylko nie całe.
posłuchaj, zostały burgery, jest też szparag, jest wieśmak ogólnie jeden.
Ogólnie nie powinni się skapnąć.
Jest jeden wieśmak.
Ej, ja go zjem, stary.
Dobra, no i też trochę zjedliśmy w sumie. Stary, ale my jesteśmy na myjni.
Aha, słyszałem wszystko. Teraz zapraszam na karę.
Jaką karę?
Siema!
Jest już? Ej!
Nie, co jest?
Ogólnie widzowie zrobili mega syf, nie dowieźliśmy jedzenia na Uberze, więc teraz czeka ich kara. Najpierw posprzątam sobie na spokojnie.
Nie, ja mam mokre buty!
Czekaj, będzie mokro!
A teraz wstawać tutaj gagatki.
No! Stary, stary!
No! Tego nie da się unikać! Już jest czysto!
Dobra widzowie, umyli się.
Jak szczury jakieś!
Ej, to mył ten samochód czy nas?
Ja pierdzielę, ale frytki nadal zostały tutaj!
No nie!
To widzowie, tyle byłoby z kary.
Ja ogólnie myślałem... Ja myślałem, że jak on wyciągnął te rzeczy z fury, to po prostu żeby umyć te rzeczy, a nie żeby nas umyć, oblać całych!
No. Dobra widzowie, ja nie jestem też takim potworem, za jakiego pewnie mnie macie i teraz pędzimy szybko do domu, dam im rzecz na przebranie, dam im jakiś ręcznik. Słuchajcie, jesteśmy już pod chatą. Widzowie, pozwolę im teraz poprosić mnie o kilka rzeczy, które im przyniosę, żeby mogli sobie tutaj miło spędzić noc.
Ja wiem, co ja chcę.
Ubrania.
Robimy tutaj ubrania i robimy tutaj salon. Robimy tutaj salon, walimy TV-ka, playaka i gramy.
I chcemy, żebyś zabrał wszystkie te rzeczy, które tutaj są.
Dobra, nie ma problemu. Dobra, słuchajcie, mam już wszystkie rzeczy, o które mnie poprosiliście. Dosłownie chwila czasu, żebyście zmienili tego busa w wasz salon.
Nice. Ej, jak to wygląda?
Na razie jest syf. O nie.
Ja pierdolę.
Jak tam?
No, stary, zrobiliśmy sobie gaming room właśnie.
Spoko.
O, misie moje kolorowe, słuchajcie, ogólnie to Ola do mnie dzwoniła i będę wracał na chatę już. Zostawiam was tutaj, wam została tak naprawdę tylko noc, także ja was zostawiam i widzimy się rano. Siema!
O.
O.
Ponczula dzwoni. Halo?
Chciałem wam powiedzieć, że nie zamknąłem fury, także jakbyście sobie tam ją zamknęli.
Tam, a, nie zamknąłeś fury. No dobra, to dobrze, bo możemy wyjść dzięki temu.
To siema.
No, elo.
Dobra, siema.
Nie idziemy nigdzie, zostajemy tutaj do rana i po prostu kończymy challenge.
Te kluczyki niech tam leżą w sumie i tak się nikt tam nie wkradnie ani nic. Dobra, to dawajcie w kimę, tylko światło włącz.
Słyszycie to? Halo? Ej, wstawajcie! Wstawajcie już! Wstawaj, Dominika!
O.
Koniec challenge'u? Wygraliśmy?
Już jest rano?
Słyszycie?
Ktoś nam wlazł do fury.
Słyszycie? Ja słyszałem, jak ktoś chodzi dookoła.
Ej, bo my zostawiliśmy furę z kluczykami w środku.
Czekaj. O, dobra,
O nie, ktoś furę odpalił.
Dobra, dobra.
dobra, daj kamerę, dobra. Ja tam szybko wbijam do środka. Gazuję normalnie, gazuję. Stary, nie wiem, jak to zrobić.
No dawaj, wychyl się.
Dobra. Stary, nie wiem, to jest jakiś potwór, stary, chyba.
Jak potwór?
Nie wiem, co to jest.
Ej, nie, od razu ruszy, dobra, wychodzimy stąd.
Dobra, dobra, uciekamy, musimy wyjść, bo stary, zginiemy tutaj. Walić ten challenge, uciekamy stąd. O!
Dobra, a co z tymi wszystkimi rzeczami?
Dobra, walić to, wracamy do środka. Widzowie, jak widzicie, nie udało nam się zrobić challenge'u. Prawie zginęliśmy. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie suba, lajka, elo.